I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Hej siemanko, ja jestem Dustu, a to taki specjal na siedemset pięćdziesiąt widzów na moim kanale. Otóż to, właśnie wybiło siedemset pięćdziesiąt widzów. No myślę, że szybko nabijemy do tysiąca, no brakuje tam dwieście pięćdziesiąt, a to, to dla was to, to uff. Na moim kanale także zawiera się duża oglądalność, pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. W ciągu roku chyba bodajże nabiliśmy trzydzieści tysięcy. Jakiego roku? W ciągu trzech miesięcy trzydzieści tysięcy. trzech miesięcy albo więcej, pięć, pięć chyba miesięcy. Dla innych może to jest mało, ale dla mnie to i tak dużo, bo mało filmów wrzucam, co teraz się będę starał więcej tych filmów wam przesyłać. Łapki w górę. Jest ich dużo i pod właśnie ostatnim filmem jest chyba trzydzieści siedem łapek w górę i zero, zero unlike'ów. Co dla mnie jest, no, mega szokiem, gdy zobaczyłem, że ani jednego unlike'a nie było, a komentarzy jest dużo, więc po tym, y, po tym filmiku teraz będzie opening, to zaraz będzie opening y, ze Skilla Speci-, Skill Special Force dwa, tej gierki, którą ciągle nagrywam i będę chciał jak najwięcej nagrywać. Y, Jeżeli dajecie suba, no to mnie to motywuje do dalszej pracy. Proszę bardzo, abyście pod każdym filmem dawali lajki, łapki w górę, komentowali, jaką chcecie grę żeby widzieć na moim kanale oraz subskrybowali. No to kto mnie nie subskrybuje, a ogląda film, no to się zalogujcie, dajcie suba, no i wielkie dzięki. Czym więcej, mówię to ko-, po raz kolejny, czym więcej, tym lepiej i lepsza motywacja dla mnie, więcej filmików na kanale. Więc teraz zapraszam Was do części, gdzie będzie przeznaczony opening. Yy, No i bardzo Wam dziękuję za te siedemset pięćdziesiąt wyświe-, yy, widzów, a za pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Kolejny specjal to będzie na tysiąc widzów. Myślę, że pod koniec, kiedy to? Pod koniec stycznia może się nam uda wbić. No i to tyle. Zapraszam Was teraz na opening, a po openingu musicie dać łapkę w górę, komentarza i subskrypcję. Suba, po prostu no. To tyle, trzymajcie się, cześć.